Jeśli nie masz pomysłu na prezent, a zależy Ci na tym, żeby ukochanej osobie wręczyć naprawdę coś specjalnego, zajrzyj do dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że z tych propozycji, które dzisiaj dla Ciebie przygotowałam, znajdziesz coś dla siebie. Zapraszam. Ho, ho, ho! Mikołaj już idzie z prezentami. Cześć kochane, witam Was serdecznie w moim dzisiejszym filmie prezentowniku. Ja mam na imię Agnieszka i jestem stylistką, także autorką książki właśnie na temat dobierania ubrań. A to jest mój kanał, w którym dzielę się z Wami moją wiedzą na temat właśnie dobierania ubioru, mody, no i takiego też spojrzenia na modę właśnie z mojej strony. Bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj jesteście ze mną, bo przygotowałam dla Was kilka bardzo fajnych propozycji na prezent i mam nadzieję, że Wam się one też spodobają. Wybrałam dla Was takie prezenty, które chciałabym dostać sama na Mikołaja, na Gwiazdora, w zależności od tego, jak się u Was mówi. U mnie się mówi najczęściej Gwiazdor, właśnie na gwiazdkę, ale też oczywiście dla Was wybrałam takie propozycje, o które prosiłyście w Instagramie, kiedy zadałam pytania, co byś chciała otrzymać na święta. Właśnie jaki prezent taki, który sprawiłby Ci taką frajdę, co jest Twoim marzeniem, to oczywiście wyszukałam dla Was takie prezenty, które będą dla Was propozycją tego, co chciałybyście dostać. Jak wiecie, często też z moich filmików polecam dobre jakościowe ubrania, także dzisiaj też będę polecała dobre jakościowe prezenty w propozycjach dla Was. No i oczywiście, jeśli coś znajdziecie fajnego dla siebie, możecie podesłać link do tego filmu do swojego mężczyzny, do swojego gwiazdora, tak żeby on mógł oczywiście to zobaczyć. Będzie mi bardzo miło, jeśli oczywiście zostaniesz ze mną na dłużej i klikniesz subskrybuj mój kanał. No i oczywiście wszystkie linki do wszystkich prezentów, które dla Was przygotowałam, będą w opisie tego filmu, także możecie sobie później też zerknąć i sprawdzić. Pierwsza propozycja, którą przygotowałam dla Was, to jest biżuteria i to są kolczyki. Słuchajcie, te kolczyki po prostu mnie tak zachwycają i mam nadzieję, że Was też i również Was po prostu urzekną tak bardzo jak mnie, dlatego że ja te kolczyki widziałam na żywo. To jest biżuteria, która jest tworzona przez Klarę Kostrzewską i są te kolczyki właśnie wykonane z mosiądzu pozłacanego z naturalnymi perłami.
I każdy egzemplarz, tak jak właśnie jest opisane na stronie internetowej, jest tworzony tak naprawdę na bieżąco i jest unikatowy, bo każdy jest troszeczkę zawsze też inny i te kolczyki po prostu totalnie mnie zachwycają. Ja je widzę w takich, wiecie, klasycznych bardzo stylizacjach, takich prostych bardzo, gdzie właśnie ta biżuteria wychodzi na pierwszy plan i gra takie pierwsze skrzypce. Bardzo mi się ona podoba i mam nadzieję, że Wam również. Druga moja propozycja świątecznych prezentów to są piżamki. I wybrałam je dla Was w dwóch wersjach, w koszuli nocnej i także druga wersja z długim rękawem, spodnie i też góra. I to jest taki cudowny, słuchajcie, czas zimowy, zimowy print, wspaniałe pingwinki. Kto nie chciałby się ubrać w takiego pingwinka i się nim otulić? Szczególnie jeśli, słuchajcie, te piżamy są produkowane z najlepszych materiałów, bawełny, wiskozy, z flaneli. Flanela mi się kojarzy z czasami dzieciństwa. Dajcie znać, czy Wam też. <laughs> Ale od razu ja czuję takie ciepło i coś przyjemnego na sobie, a do snu właśnie tak powinno być.
To jest
Dla nas taki fajny relaks wieczorny, kiedy możemy się otulić taką piżamką i po prostu wcisnąć się pod kołderkę z ciepłą herbatką <laughs> w ręku i przytulić się do pingwina. Piżamy, które dla Was też wyszukałam, są naprawdę tworzone z pasją, dlatego że jak ja obserwuję na Instagramie, to jest taka marka polska Luna Bay.
pingwinka. Ta marka
Jest tworzona przez mamę trójki dzieci, także jak ja widzę, z jakim zaangażowaniem jest w ogóle prowadzona ta marka, z jaką pasją i miłością, to po prostu nie może być inaczej. Dlatego też zdecydowałam Wam się te piżamy polecić. To, co jest też ważne, to to, że printy, które są właśnie na tych piżamkach, są tworzone i projektowane specjalnie dla tej firmy, także nigdzie indziej ich nie znajdziecie. I ja, słuchajcie, też kiedyś już Wam pokazywałam u mnie na Instagramie, bo wykorzystywałam piżamkę z Luna Bay, ale inną, taką bardziej letnią, bym powiedziała, i szlafrok, który też tutaj mam przy sobie, gdzie właśnie printy, które są na tych piżamkach i właśnie tutaj też w tym szlafroku, to jest akurat taka wiosenna wersja, piękna fashion. Uwielbiam go. Jest bardzo, bardzo milutki. To już pokazywałam Wam właśnie kiedyś też na Instagramie, gdzie ja wykorzystywałam też te piżamki przy nagraniu kursu, jak tworzyć zestawy właśnie ubrań samodzielnie ze swojej szafy, który został już też notabene nagrany do końca, także teraz jest składany. No i oczywiście o premierze także Was poinformuję. Jednocześnie polecam Wam te piżamki z tego względu, że są wygodne, autorskie mają printy, jest to polska marka, fajnie ją wspierać. No i oczywiście też przy współpracy z marką Lunabuy przygotowaliśmy dla Was kod zniżkowy na hasło stylistka 8. Możecie przez tydzień do następnej niedzieli wykorzystać ten kod. I trzecia moja propozycja na prezent to oczywiście już tutaj stoi i pachnie, dlatego że są to oczywiście patyczki, nie mogłoby się <laughs> bez tego, słuchajcie, obejść jako właśnie taki fajny upominek prezentowy. Są to oczywiście tutaj perfumy o zapachu pomarańczy, goździków, czyli taki typowo świąteczny zapach i tak mi tu stoi, też pięknie pachnie. Ja, słuchajcie, to kilka dni temu też otwarłam, żeby oczywiście sprawdzić. Najpierw stało to w łazience przez 3 dni, a wczoraj też przeniosłam tutaj do pokoju i tak pięknie pachnie, że po prostu święta, święta, święta. Kto nie lubi zapachów na święta? <laughs> Ja uwielbiam zapach właśnie cytryny, pomarańczy, takiego kompotu, wiecie, tego, który się gotuje z suszonych owoców. To jest właśnie coś takiego. I to jest wspaniała rzecz właśnie od marki, hiszpańskiej marki Boles Delor, która jest już 3 lata w Polsce, a istnieje już od 47 lat. I oczywiście też można łączyć sobie te zapachy z różnymi saszetkami do szafy, który ja też właśnie tutaj mam, taki z pomarańczą i nawet jeszcze go, słuchajcie, w ogóle nie otwarłam, a już mi tak pachnie. W ogóle jak ta paczka przyszła i ją otwarłam, to jeszcze nic nie rozpakowałam, a już wszystko pięknie też pachniało. Także nawet pachnie cały czas jeszcze nie otwierając. I to jest też ten sam zapach właśnie, co też te perfumy, czyli do szafy i na przykład w domu, w pomieszczeniu można sobie postawić te same zapachy, a ja Wam powiem, że u mnie w pomieszczeniu wystarczy to, tego jeszcze nawet <laughs> naprawdę nie otwarłam. Z pewnością teraz po tym filmie też otworzę i fajnie powieszę sobie to do szafy, bo one mają tutaj z tyłu takie fajne zawieszki, które można właśnie sobie wykorzystać, żeby powiesić w szafie i też można wykorzystać właśnie to na przykład do butów włożenia, żeby fajnie pachniało, żeby odświeżyło, do szafy, do walizki i nawet też właścicielka powiedziała, że można to sobie, jak już po pół roku tak mniej będzie pachniało i będziemy chciały wymieniać na nowe, to wtedy można wciągnąć odkurzaczem i odkurzacz też jeszcze będzie w środku pachniał tym zapachem.
Jako też ciekawostkę powiem Wam, że ja w ogóle już dwa lata temu nabyłam z Bolesdelor właśnie takie saszetki pachnące do szafy i ja ją mam od 2 lat. Waniliowa, też cudownie pachnie i ona nadal pachnie, ona cały czas pachnie i ją cały czas mam w swojej szufladzie z bielizną. Także super prezent. Ja mam jeszcze także te perfumy. Zobaczcie, one tak są pięknie opakowane w takie tuby, razem właśnie z patyczkami w środku. No i oczywiście są różne zapachy. Ja mam jeszcze o zapachu cedru. Pięknie pachnie, także polecam. Jeśli będziecie chciały sobie wypróbować, to Bolesdelor także przygotowała dla Was taki kod rabatowo Agnieszka 25.
Na hasło.
Macie zniżkę do końca tego miesiąca 25%. I czwarta moja propozycja to jest kosmetyk i to jest regenerująca maska na twarz. To jest, słuchajcie, 8 godzin snu po prostu w słoiczku. I ja tą maskę uwielbiam. Ja ją używam od około 2 lat i uwielbiam ją za 3 rzeczy. Tak naprawdę za to, jak pachnie, bo ona tak po prostu pachnie, ma konsystencję kremu. Ona pachnie tak, że po prostu chce się ją zjeść. Uwielbiam w niej to, że kiedy się ją nakłada, od razu czuje się taką ulgę, intensywne nawilżenie, że ta skóra ją po prostu tak fajnie chłonie, bardzo duże nawilżenie, także idealna będzie do suchych cer z pewnością. No i to, że nie trzeba jej po prostu zmywać. Ona jest w formie kremu, czyli nakładamy ją na noc, bo to jest maska specjalna na noc. Nakładasz na noc i po prostu nic nie robisz, nic nie musisz zmywać, kładziesz się z nią i po prostu zasypiasz. Ja ją używam przynajmniej raz w tygodniu dla odświeżenia, nawilżenia cery, bo ja mam bardzo suchą cerę, jest rewelacyjna. No i co? No i też używam ją przed jakimiś na przykład takimi specjalnymi wyjściami, kiedy chcę też mieć pięknie odświeżoną twarz na drugi dzień. Jeśli chciałybyście na przykład ją wypróbować, też mieć na nią zniżkę, to napiszcie do mnie wiadomości prywatnej, powiem Wam, jak tą zniżkę też uzyskać. Kolejna moja propozycja to jest propozycja, którą mam na sobie i to jest bluza od Ani Jurek, projektantki. Ona się nazywa Buffy Top Black, dlatego że tutaj ma takie bufki, ale ja, słuchajcie, mam na nią swoją nazwę. To jest nazwa bluza, do której nic się nie czepia. <laughs> Tak ona wygląda. Też mogłyście ją zobaczyć w ostatnim filmie z Anią właśnie Jurek, którą nagrałam, gdzie pytałam jej się, czy warto szyć na miarę, a jeśli tak, to na co zwracać uwagę, na jakie obszycia podczas samodzielnych zakupów. Także jeśli jeszcze nie widziałyście tego filmu, serdecznie Wam polecam też go obejrzeć. No i oczywiście bluza jest rewelacyjna, bo tak jak ją nazwałam, tak po prostu jest. Do tej bluzy nic się nie czepia.
Szczególnie możemy zauważyć, pewnie też to obserwujecie, że do czarnych rzeczy często coś się przyczepia, trzeba chodzić często z wałeczkiem, wiecie. Wiadomo, od czasu do czasu każdą rzecz warto jest też takim wałeczkiem sobie odświeżyć, żeby lepiej wyglądała. Jednocześnie do czarnych rzeczy najczęściej się coś po prostu przykleja, a do tej bluzy się nic nie przykleja i to jest pierwsza rzecz, na którą zwróciłam uwagę podczas pierwszego w ogóle noszenia tej bluzy. No i oczywiście druga rzecz to jest taka, że jest po prostu miła, bo ona jest w 90% z bawełny, także nic nie gryzie, mnie nic nie może też gryźć. Świetna jest, to jest taka, ona jest taka ala coś dresowa, świetna, komfortowa, także polecam Wam, jeśli macie ochotę wypróbować. Kolejna propozycja to jest torebka i to będzie torebka z marki Lobos, torebka, która już jakiś czas chodzi mi też po głowie. Jest to torebka właśnie takiej średniej wielkości, czyli nie taka zupełnie mini, ani też nie taka szoperka jakaś większa, ale właśnie średnia wielkość, która też spowoduje to, że możemy do niej zapakować wszystko to, co najważniejsze, czyli telefon, portfel, nie wiem, młotek, <laughs> śmieję się, dlatego że wiadomo, wszystko można znaleźć w damskiej torebce, ale oczywiście mamy wtedy wolne ręce, a wszystko to, co najważniejsze, mamy przy sobie, w szczególności ja na przykład, kiedy wybieram się z Wami na wspólne zakupy, wybieram dla Was ubrania, które łączę od razu w pełne zestawy, także mam co nosić na rękach, muszę je mieć wolne, tak samo Wy, przypuszczam, kiedy jesteście w sklepie gdzieś z dziećmi podczas zakupów, też potrzebujecie mieć ręce wolne, taka torebka na co dzień, do biegania, na zakupy, jest ona też taka fajna, stylowa, piękny ma kolor, to oczywiście mnie też bardzo urzekło. I to, co jest fajne, to też oczywiście jest ze skóry, z bydlęcej skóry, no i ma trzy uchwyty, czyli możemy ją nosić do rączki, możemy ją nosić na pasku regulowanym lub też możemy zmieniać na taki bardzo fajny, stylowy łańcuch, który jest z żywicy i który właśnie doda też takiego powiewu świeżości do tej torebki, jak i do też całej stylizacji. Ja widzę tą torebkę fajnie połączoną właśnie z taką oversize marynarką, z bluzą albo nawet z dresowymi spodniami, gdzieś przełożoną właśnie tutaj tak na ukos, gdzie będzie też grała takie pierwsze skrzypce. I tej propozycji, o którą prosiłyście, także szukałam troszeczkę dłużej w internecie, jednak znalazłam coś, co myślę, że będzie dla Was taką fajną inspiracją, dlatego że prosiłyście o to, abym poleciła dużą, pojemną szkatułkę. No i znalazłam dla Was dwie wersje takich szkatułek. Jedna jest naprawdę nieduża, ona jest ogromna, bo to jest tak naprawdę lustro, które jest obrotowe z szafką, gdzie możecie otworzyć sobie to lustro i tam macie mnóstwo miejsca na biżuterię. To jest taka propozycja dla osób, które mają dużo biżuterii, które kochają biżuterię i które mają miejsce, żeby takie lustro z szafką sobie po prostu w domu postawić. A druga wersja jest dla osób, które chcą szkatułkę postawić sobie gdzieś właśnie na szafce, na szufladzie, czy też właśnie gdzieś w szafie ulokować miejsce, dlatego że ona jest po prostu do postawienia, także tak dużo miejsca nie zajmie. Jednocześnie jest ona także bardzo pojemna, także mam nadzieję, że któraś z tych opcji będzie dla Was idealna. I teraz ta propozycja, o którą prosiłyście, to są zegarki. I powiem Wam szczerze, że przeszukałam internet i nadal, jak dla mnie, nie znalazłam lepszych zegarków do polecenia Wam, jak zegarki Woodlands. Ja już kiedyś kilka razy te zegarki polecałam w Insta Stories, czy u mnie też na Instagramie. Kiedyś nawet byłam w tej pracowni, na żywo widziałam, jak te zegarki są ręcznie, słuchajcie, od A do Z robione przez Michała Napierałę, właściciela właśnie tej marki, który sam ją tworzy, tworzy ją z pasją, z duszą. Nakręcony film kiedyś też umieściłam u mnie na Instagramie, bardzo krótki, kiedy go odwiedziłam, jeśli go odnajdę, też Wam tutaj go pokażę. Są to zegarki, słuchajcie, i dla niego, i dla niej. Także one są w wersji mniejszej, wersji większej, możecie wybrać sobie bransolety, czy też paski skórzane w różnych kolorach. I są to zegarki właśnie z drewna. Michał mi kiedyś opowiadał właśnie, że zakochał się jako młodzieniec w drewnie. Chciałam powiedzieć, że we mnie, ale no, bo razem chodziliśmy do podstawówki kiedyś. <laughs> Ale to jakieś stare dzieje. Jednocześnie Michał po prostu sam tworzy te zegarki. Kiedyś zakochał się w drewnie dębowym, w jakimś krześle, który właśnie opowiadał i tak od tamtego czasu zawsze coś tam z drewnem chciał tworzyć i w sumie jako pierwszy zaczął tworzyć kiedyś te zegarki, dlatego też one są wyjątkowe. Można nawet, kiedy będziecie też w Krakowie, on ma swoją pracownię blisko rynku, możecie podejść, on przy witrynie po prostu robi te zegarki, można nawet zobaczyć, zajrzeć, porozmawiać z nim, sprawdzić. To, co też jest wyjątkowego w tych zegarkach, to to, że każdy zegarek jest wyjątkowy i niepowtarzalny. A to dzięki temu, że każdy zegarek ma numer swój, także drugiego takiego zegarka z takim numerem po prostu nie znajdziecie. I to jest idealny prezent dla Was i dla Waszego mężczyzny. Następna propozycja to myślę jest coś, co każda z nas chciałaby dostać, każda z nas chciałaby doświadczyć.
Takiej pięknej, kobiecej, sensualnej sesji z doświadczonym fotografem czy fotografką, podczas której będziemy mogły spędzić czas same ze sobą, zrobić piękne zdjęcia, które możemy też oczywiście powiesić sobie w domu na pamiątkę, które możemy w prezencie dać narzeczonemu na przykład. I to jest coś, na co często szkoda jest pieniędzy, a co tak bardzo podnosi gdzieś tam też na duchu, dodaje pewności siebie i jest taką fajną pamiątką gdzieś już na zawsze, która z nami po prostu zostaje. Więc myślę, że taki sesja zdjęciowa, taki voucher na przykład na spotkanie z fotografką i zrobienie kilku takich fajnych zdjęć sesji kobiecej byłaby świetnym prezentem. Ja bym się z takiego prezentu też bardzo ucieszyła. No i tutaj też mogę polecić osobę, którą znam, która też robi właśnie piękne sesje kobiece, która fotografuje też gwiazdy, Kat Piwecka, bo Kasia fotografuje często gwiazdy, jednocześnie robi cudowne kobiece sesje. Sama to widziałam, sama też mogłam doświadczyć, bo z Kasią kiedyś też współpracowałam przy jednym projekcie, także myślę, że taka sesja fotograficzna byłaby bardzo fajnym momentem. Wyobraź sobie teraz moment, kiedy wstajesz rano, ubierasz się w mgnieniu oka, wyciągasz sobie swój ulubiony zestaw ze swojej dobrze zorganizowanej szafy, no i oczywiście masz chwilę dla siebie na wypicie kawy swojej ulubionej lub herbaty, bo wiecie, ja jestem herbaciara. I tutaj chciałabym Wam polecić stylowe, piękne filiżanki, której ja nie mam, a którą też chciałabym na przykład dostać od Gwiazdora. Mam za to inną, z której piję sobie herbatkę. <clears throat> Pyszna. Też inaczej smakuje z takiej pięknej filiżanki. I <laughs> właśnie wyszukałam też w internecie takie filiżanki, które są z porcelany, które są takie wyjątkowe. To będzie taki fajny prezent dla osób, które właśnie czują różnicę, kiedy piją swoją ulubioną kawę z kubka albo kiedy właśnie piją swoją ulubioną kawę z pięknej filiżanki, która bardzo im się też podoba. No, ja z pewnością należę do tych osób, także piękne filiżanki znalazłam dla Was z Lamani. Są one w paski, właśnie czarno-białe albo też czerwono-białe. Są tam takie wersje mini i też troszeczkę większe. No i to jest te 10 propozycji, z których mam nadzieję też coś wybierzecie dla siebie i też zainspirujecie się nimi, wybierając prezenty dla swoich bliskich. Mam nadzieję, że też Wam w tym pomogłam. Jednocześnie chciałam Wam też coś powiedzieć odnośnie mojej książki, dlatego że dostaję teraz w okresie świątecznym dużo zapytań, czy książki, które zamawiacie z mojej strony, Będą z dedykacją dla danej osoby. Jeśli wpiszecie przy zamówieniu dedykację jakąś spersonalizowaną lub też właśnie imię osoby, to ja oczywiście taką dedykację wpisuję w każdej książce. I też panowie się do mnie zgłaszają a propos bonów prezentowych dla swoich partnerek. Także najczęściej oczywiście też możecie podpowiedzieć Mikołajowi lub gwiazdorkowi swojemu, żeby napisał do mnie na kontakt@agnieszkanortey.pl. Najczęściej panowie zamawiają takie bony właśnie wraz z książką, które wręczają swoim wybrankom. Także to już wszystko, kochane moje, na dzisiaj. Wszystkie linki do rzeczy, o których mówiłam, będą także w opisie tego filmu. Ściskam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!